Witaj, piękna duszko. Joanna Radwan, wielkie tak. Jeden oddech, żeby połączyć się ze sobą i wydech. Dzisiaj będę mówić o takim temacie, który nazywam doszukiwanie, rozgrzebywanie. Otwiera się wiele treści wokół tego tematu. Jest to ważne, dlatego że w tym, jak budzi się w tobie świadomość, jest jakaś magiczna i niepowtarzalna i unikatowa ścieżka, którą tylko ty znasz. Więc świadomość budzi się w nas u każdego inaczej. Każdy z nas doświadcza tej drogi w bardzo indywidualny i unikatowy sposób. Więc dla mnie jest absolutnym fenomenem fakt, że mogę głosić te słowa i one do ciebie docierają, że znajdują zrozumienie w twoim umyśle i w twoim sercu. Jest to fenomen i cud. Na pewnym poziomie możemy się porozumiewać i wymieniać spostrzeżeniami, poglądami, opowieściami. Jednak jeśli dochodzi do tego zagłębianie się w głębsze treści, w rozwój świadomości, w przekazy duchowe, wtedy ta świadomość rozgałęzia się na tyle istot, ile jest poszukujących. I faktem jest to, że łączymy się tak naprawdę w sercu na poziomie duszy i to jest magiczne. No więc, kochani, taki temat doszukiwania się i rozgrzebywania. Przychodzi taki moment w naszej podróży, kiedy zaczynamy rozumieć, że już nie ma powodów, żeby czegokolwiek się doszukiwać i rozgrzebywać, żeby zagrzebywać się w przeszłość i szukać źródła tak zwanego konfliktu, cierpienia, nieporozumienia. I mówię to z pełną świadomością, ja, która rozgrzebywałam swoje życie wiele, wiele lat. Więc to, co się dzieje, możesz doświadczać po prostu skutków przeszłości, konsekwencji tego, co się wydarzyło w twoim życiu, w tym życiu teraz i na poziomie duszy, jako bagaż doświadczeń historii wcieleń i wielu różnych, różnych innych opowieści, które nasza dusza przeżyła. Możesz tego doświadczać.
Jednak nie ma już potrzeby zagrzebywać się w to i rozkładać na czynniki pierwsze. Dlaczego? Dlatego, że jeśli Twoja świadomość jest otworzona, to to, co jest potrzebne, objawia Ci ten właśnie moment. Jest to zaproszenie do głębokiego zaufania w proces życia, który się zadziewa. I zadziewa się on we mnie, więc dzielę się tym przekazem z Tobą. Bo tak jak ja prezentuję tutaj te słowa dla Ciebie, one płyną bardzo spontanicznie. I te treści układają się we mnie bardzo spontanicznie. Więc musiałam nauczyć się na nowo, po okresie głębokich przebudzeń ostatnich lat, układać siebie ze sobą i przekazywać te treści Tobie. Ufać temu, co przepływa przeze mnie, po to, żeby służyć Tobie. Bo to, co dostaję, służy mi w rozwoju i przynosi ulgę w różnych momentach. Więc dzielę się tym z Tobą, bo Ty również zasługujesz na to, żeby cieszyć się wolnością i pięknym życiem, żeby cieszyć się swobodą bycia sobą, cokolwiek to dla Ciebie znaczy, żeby godnie maszerować przez to życie i wcielać tutaj te jakości duszy, które chcesz wcielać. Więc kiedy sięgasz poziomu duszy, rzeczywiście masz tą moc, żeby zatrzymać się i powiedzieć, że już nie ma potrzeby zaglądać do przeszłości. To, co się dzieje, to są skutki tego, co się wydarzyło. I możesz w tym odpocząć. Możesz odpocząć w tym zrozumieniu, w tym przekazie. Teraźniejszość i tak ma Ci bardzo dużo do zaoferowania. I to życie, które teraz wiedziesz każdy dzień, ma Ci bardzo dużo do zaoferowania. I tak właśnie zadziewa się życie. Poprzez teraźniejszość doświadczamy oczyszczania tak zwanej przeszłości. Wszystko dzieje się teraz, kiedy autentycznie spotykasz się z tym, co przychodzi, z tymi stanami, jakie się w tobie przejawiają. Już wystarczy ciężkiej pracy, doszukiwania się, rozgrzebywania, szukania w sobie źródła problemu. Jest to czas teraz, żeby zaufać życiu, żeby poddać się procesowi, w jakim bierzemy udział wspólnie.
Dlatego, że to, co ma się objawić Tobie, czy to jest wspomnienie, czy jakiś przekaz, czy obraz, czy treści, w jakikolwiek sposób pracujesz nad sobą, czy w jakikolwiek sposób funkcjonuje Twój rozwój, będzie Ci objawione w tym tu i teraz, które jest dla Ciebie najbardziej odpowiednie. Jest to niezwykłe odkrycie i jestem zaszczycona, że mogę się tym dzielić z Tobą. Sama jeszcze rozglądam się w tym nowym świecie, sama jeszcze otwieram oczy ze zdumienia w tym nowym świecie, bo życie w takiej głębokiej teraźniejszości momentami jest przerażające jeszcze dla tych części mnie, które jeszcze są w wątpliwościach, w niepewnościach. Więc biorę oddech do tego i pozwalam sobie, żeby ten proces zadziewał się w takim tempie, jakie jest dla mnie najbardziej odpowiednie. I tym samym Ciebie też do tego zapraszam. Możesz powiedzieć do siebie na głos. Głęboki wdech i wydech. I możesz powiedzieć: poddaję się życiu. Oddaję się w ręce życia pełnym zaufaniu. Ufam temu, przez co przechodzę. Ufam mądrości mojej duszy, która jest połączona z Bogiem. Jestem połączona z moim wszechświatem. Kiedy o tym zapomnę, jest to właśnie moment, w którym mogę powrócić do świadomości. Wybieram łagodnie siebie prowadzić i kochać siebie na każdym etapie mojej drogi.
Zanurzam się w teraźniejszości. Uwalniam siebie od potrzeby doszukiwania się czegokolwiek w sobie. Uwalniam siebie od potrzeby rozgrzebywania swojej przeszłości. Tak jakby tam było źródło mojego cierpienia. Uwalniam siebie od pomysłu, że muszę cierpieć, że droga poszukiwań jest drogą pełną bólu i trudu. Tu i teraz wybieram podążać w lekkości świadomości, w połączeniu z moim sercem, ufając temu, co objawia mi ten moment. Dziękuję za to, że mogę spotkać siebie tak dostojnie i z taką godnością dziecka Bożego, gwiazdy Wszechświata, którą jestem. Głęboki wdech i wydech. Niech się dzieje najpiękniej dla Ciebie. Namaste.